Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu, a w tym wydaniu. Marszałek wzywa Skarb Państwa i N F Z do zwrotu stu milionów złotych. Pierwsze eskulapy Mazowsza rozdane. Budzik będzie budził także dorosłych. W latach dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące dziewiętnastym Mazowsze musiało wyłożyć z własnego budżetu na pokrycie ujemnego wyniku finansowego szpitali ponad sto milionów złotych. Zgodnie z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego finansowanie świadczeń opieki zdrowotnej nie jest zadaniem samorządu. W związku z tym marszałek województwa mazowieckiego domaga się zwrotu tych pieniędzy.
W tej chwili sytuacja szpitali jest dramatyczna, nie tylko zresztą samorządu województwa mazowieckiego, który stale wspiera te szpitale, jeżeli chodzi o wydatki bieżące, ale też na przykład szpitali powiatowych. To jest wynik niestety stałego zaniżania wycen świadczeń zdrowotnych. Uważamy, że jeśli to postępowanie było niezgodne z prawem, to mamy pełne prawo i moralne, ale też prawo wynikające z orzeczenia Trybunału domagania się zwrotu tych pieniędzy.
Samorząd województwa mazowieckiego skierował do Skarbu Państwa i N F Z u wezwania do zwrotu środków, jakie Mazowsze wydało na pokrycie ujemnego wyniku finansowego ośmiu szpitali wojewódzkich działających w formie samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej. Chodzi o ponad osiemdziesiąt trzy miliony złotych oraz osiemnaście i pół miliona złotych odsetek.
Sprawa w Trybunale to był tak naprawdę pierwszy krok do wykazania, że mechanizm pokrywania ujemnego wyniku finansowego jest po prostu niekonstytucyjny, niesprawiedliwy i zbyt obciążający budżety samorządów. W tej chwili stoimy przed kolejnym krokiem. Wykonaliśmy ogrom pracy, polegając na tym, że zgromadziliśmy dokumenty, zgromadziliśmy dowody, policzyliśmy wszystkie ujemne wyniki finansowe. Dowodami w tej sprawie będą sprawozdania finansowe naszych szpitali.
Jak zaznacza radny województwa mazowieckiego Konrad Wojnarowski, jest kilka aspektów związanych z tą sprawą.
Po pierwsze, jest to podejście państwa i rządu do respektowania wyroków, w tym wyroku Trybunału Konstytucyjnego, bo od tego wyroku i tego rozstrzygnięcia minęło już trochę czasu, a proces legislacyjny w kwestii poprawy czy naprawy tej ustawy, czy konkretnego artykułu nie został do tej pory rozpoczęty i to nas bardzo martwi, nie tylko myślę jako obywateli, którzy korzystają z opieki zdrowotnej, ale też i samorządy, dlatego że no, kolejne, można powiedzieć, obarczanie samorządów sprawami, które należą do państwa, no, wyczerpuje nie tylko nasze możliwości, ale też i nie pozwala odpowiednio realizować zadań własnych.
W efekcie niedoszacowania kosztów przez N F Z osiem placówek osiągnęło ujemny wynik finansowy. Budżet Mazowsza w efekcie skredytował N F Z. Co roku samorząd województwa przeznacza setki milionów złotych na inwestycje w marszałkowskich szpitalach i zakup niezbędnego sprzętu. Zdrowie to obecnie po transporcie druga największa pozycja w budżecie Mazowsza. W tym roku inwestycje w dwudziestu pięciu placówkach medycznych podległych samorządowi województwa pochłonęły trzysta pięćdziesiąt cztery miliony złotych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie to ponad czterysta pięćdziesiąt milionów złotych.
Za zaangażowanie w rozwój medycyny, innowacyjne pomysły i poświęcenie w pracy z pacjentami wyróżniono najlepszych mazowieckich medyków. Za nami pierwsza edycja konkursu Medyczne Wydarzenie Roku Eskulapy Mazowsza.
Kapituła wyróżniła najlepszych i najbardziej uzdolnionych medyków oraz ich dokonania w trzech kategoriach: osiągnięcie medyczne roku, osobowość medyczna roku i wschodząca nadzieja medycyny.
Chcemy docenić też tych, którzy są w tym obszarze innowacyjni, którzy w tym obszarze mają jakieś niestandardowe osiągnięcia.
Poza tym, że szpitale i nasze placówki rzeczywiście pracują w sposób naprawdę innowacyjny i w sposób niesamowicie oddany swojej pracy, to jednocześnie mamy takich medyków.
Za osiągnięcie medyczne roku uznano rekonstrukcję ubytków pooperacyjnych za pomocą płatów z mikrozespoleniem naczyń u pacjentów z nowotworami złośliwymi głowy i szyi, wykonaną przez lekarzy z Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu. Nagrodą główną było milion złotych na zakup sprzętu i wyposażenia szpitala.
Coraz więcej mamy możliwości wykonania tych płatów, a zwłaszcza w zakresie głowy i szyi, jak wiemy, te nowotwory to są zarówno i trudne do rekonstrukcji, i trudne do przywrócenia pacjentów do normalnego funkcjonowania, o czym bardzo nam bardzo zależy na tym.
W kategorii Wschodząca nadzieja medycyny nagrodę przyznano lekarzowi medycyny Bartoszowi Maciągowi z Międzyleskiego Szpitala Specjalistycznego.
Jeżeli ma się nad sobą ludzi, którzy naprawdę cały czas mają napęd do rozwijania się i do pomagania młodym ludziom, młodym ludziom, tak jak mój szef bezpośredni docent Stolarczyk, czy, czy nasz dyrektor Osłon, to naprawdę ci młodzi ludzie potrafią dużo dokonać i, i po prostu trzeba tych ludzi wspierać i naprawdę wszystkich Państwa przerośniemy.
Osobowością medyczną roku został doktor habilitowany nauk medycznych Mirosław Ząbek z Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego. Podczas uroczystości profesor Ząbek otrzymał również odznakę honorową Zasłużony dla Mazowsza, nadawaną przez samorząd województwa mazowieckiego za zasługi dla regionu, przyczyniając się do rozwoju służby zdrowia na Mazowszu.
Robimy, robimy duże rzeczy, bo jeśli przyjeżdżają do nas przedstawiciele, prezes Amerykańskiego Towarzystwa Neurochirurgów, amerykańscy neurochirurdzy, żeby u nas się uczyć, żeby później wdrożyć to, że przyjeżdżają z Anglii, Przyjeżdżają dzieci z całego świata, pacjenci z całego świata, także jest to wielka satysfakcja i warto pracować, żeby później przeżywać takie chwile.
Laureaci konkursu otrzymali statuetki i dyplomy, a także nagrody pieniężne.
W Polsce w przedłużającą się śpiączkę zapada do pół tysiąca osób rocznie, w tym trzykrotnie więcej dorosłych niż dzieci. W ich wybudzaniu pomoże wybudowana przez Fundację Akogo klinika Budzik dla dorosłych. Obiekt powstał tuż obok Szpitala Bródnowskiego na działce, która jest własnością samorządu Mazowsza.
Nowy, trzypiętrowy budynek to ważne miejsce na medycznej mapie nie tylko stolicy, ale i kraju. To tu pacjenci w stanie śpiączki otrzymają pomoc po urazach neurologicznych. Będą hospitalizowani, leczeni i rehabilitowani. W klinice wykonywane będą pionierskie zabiegi medyczne i rehabilitacyjne, do których posłużą urządzenia do krioterapii, hydroterapii, laseroterapii oraz terapii manualnych.
Wszystko jest indywidualne, to znaczy lekarze będą decydować o tym, dlatego że nie wiadomo, kto na co reaguje. Jeden lubi piłkę nożną i powinien mieć słuchawki na uszach, żeby mieć relację z meczu na przykład, a drugi lubi muzykę i trzeba wiedzieć, jaką muzykę, dlatego jest tak ważny też kontakt z najbliższą osobą, żeby była źródłem informacji.
W klinice znajduje się siedemnaście łóżek oraz specjalistyczny sprzęt medyczny i rehabilitacyjny.
No, są sale dwuosobowe, są sale jednoosobowe, są łazienki, jest hydroterapia, są sale do rehabilitacji z najnowszymi rozwiązaniami. To ten wachlarz zabiegów do rehabilitacji jest ogromny i tylko trzeba właśnie w porozumieniu z bliską osobą. Dlatego też dopuszczamy na przykład wprowadzanie zwierząt, które były ukochane. Wszystko, co najnowsze, najciekawsze będziemy tutaj dostarczać, a my się przesiądziemy już na taką działalność naukowo-badawczą.
Atutem wybranej lokalizacji pod budowę kliniki jest sąsiedztwo specjalistycznego szpitala Bródnowskiego.
Szpital Bródnowski, medycy, ci, którzy zajmują się leczeniem neurologicznym, będą takim najważniejszym wsparciem. Jesteśmy przekonani, że dzięki temu, że właśnie na tym terenie pojawią się pacjenci, uratujemy życia tym, którzy tego najbardziej potrzebują.
Całkowity koszt inwestycji to ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Przyjęcie pierwszych pacjentów planowane jest w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Dzięki funduszom unijnym także w tym roku udało się zrealizować setki zadań w całym województwie. Pieniądze w ramach projektu covidowego pomogły w zakupie kilkudziesięciu karetek i specjalistycznego sprzętu dla mazowieckich szpitali. Miliardy złotych z Unii wsparły też szereg inwestycji w ramach regionalnego programu operacyjnego.
Jednym z największych w ciągu ostatnich lat był projekt covidowy, w ramach którego do budżetu Mazowsza wpłynęło prawie pół miliarda złotych. To pozwoliło między innymi na zakup karetek i specjalistycznego sprzętu dla placówek medycznych. Pięć ambulansów przekazano do warszawskiego Meditransu.
Między innymi wyposażone są w specjalistyczne nosze wspomagane elektrycznie, które pozwalają na podźwignięcie w prosty sposób ciężkich pacjentów, również tych najcięższych, bariatrycznych, co zapewni odpowiedni komfort zarówno personelowi, ale przede wszystkim pacjentom.
Trzy karetki zakupiono dzięki pieniądzom z covidowego programu unijnego, a pozostałe ze środków budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Dzięki temu, że doposażamy nasze Meditransy, mogliśmy przekazać nieco starszy sprzęt do Ukrainy.
Nowoczesna karetka o wartości blisko pięciuset osiemdziesięciu tysięcy złotych, w której zakupie pomogły środki z Unii Europejskiej, trafiła także do Lipska.
Nasz tabor mamy, no może nie wiekowy, ale wyjeżdżony. Karetki i to troszeczkę inaczej jak osobowe samochody, one jeżdżą bez przerwy, tak? A przede wszystkim muszą być bardzo bezpieczne, ponieważ niejednokrotnie pracują w ekstremalnych warunkach. Dojazd do pacjenta jest w różnych miejscach, nie zawsze to jest piękna droga asfaltowa.
Wiem, że na przykład budowa mostu na rzece, na rzece Wiśle w Solcu spowodowała, że około czterdzieści procent pacjentów to są pacjenci z Zawisły. Więc ten obszar działania Szpitala Powiatowego w Lipsku nie ogranicza się tylko mapą administracyjną, tylko potrzebami ludzkimi.
Temu szpitalowi przekazaliśmy wcześniej również różne sprzęt o wartości ponad cztery i pół miliona złotych, w tym tomograf komputerowy, ale też inne urządzenia ratujące życie i diagnostyczne. I po prostu w ten sposób no, walczymy z tą epidemią, która była wielkim zagrożeniem dla całej naszej mazowieckiej społeczności.
Całkowita wartość projektu covidowego, dzięki któremu zakupiono sprzęt i zaadaptowano pomieszczenia szpitalne, to czterysta osiemdziesiąt milionów złotych. Ponad osiemdziesiąt procent to środki europejskie, z czego prawie pięćdziesiąt milionów złotych to wkład własny województwa mazowieckiego, a piętnaście milionów sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści dwa złote pochodzi z budżetu państwa. Z tych środków do tej pory sfinansowano zakup dziewięćdziesięciu jeden karetek. W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego podpisane są także ostatnie umowy, między innymi na termomodernizację hali sportowej, internatu oraz budynku służby geodezyjnej i kartograficznej w powiecie warszawskim zachodnim, czy kompleksowy remont wnętrza kościoła świętego Antoniego w Zegrzu. Program to w sumie blisko sześć tysięcy inwestycji dofinansowanych kwotą ośmiu miliardów trzystu milionów złotych. W perspektywie finansowej na kolejne siedem lat to ponad dwa miliardy euro z Unii Europejskiej.
Mazowsze to wyjątkowy region pełen różnorodnych zwyczajów związanych ze świętami. Można je lepiej poznać, odwiedzając na przykład mazowieckie muzea i teatry, które w tym czasie szykują wyjątkowe bożonarodzeniowe propozycje. O świątecznych tradycjach w naszym regionie opowiedzą również bohaterowie tego materiału.
Jak obchodzono święta w przeszłości? Czy Mazowsze ma swoje własne świąteczne tradycje? O tym można się przekonać między innymi odwiedzając marszałkowskie muzea i skanseny.
Choinkę nie ubierało się dużo wcześniej, tylko choinkę ubierało się przed wieczerzą wigilijną, no i oczywiście y, ozdobami, które były przygotowywane przez domowników z takich tradycyjnych y, materiałów jak słoma y, do łańcuchów, y, bibuła.
Powszechna dzisiaj świąteczna choinka w okresie międzywojennym w chłopskich chatach na Mazowszu była jeszcze rzadkością. Była natomiast znana już u Olendrów, nadwiślańskich osadników. Oni swoje zielone drzewko zdobili między innymi jabłkami, orzechami włoskimi, piernikami, a także ozdobami wykonanymi z papieru.
A co pojawiło się na wigilijnym stole?
Jeśli popatrzymy na to, co jedli romantycy, to znajdziemy na ich stołach przede wszystkim mnóstwo ryb, a także w czasie świąt Bożego Narodzenia, już po Wigilii, bardzo dużo dziczyzny.
Pierogi z kapustą, z grzybami, kapusta z grzybami, czasami też z grochem, z fasolą. Były to rwaki, czyli takie kluski, były też barszcz czerwony.
Okazuje się, że Mazowsze czerpało i mocno inspirowało się kulturami regionów ościennych.
Na wschodzie mieliśmy wpływy Podlasia, na południu Małopolski, na zachodzie i północy bardziej wpływy z Kujaw, dlatego troszeczkę te obrzędy i tradycje różniły się w zależności od części Mazowsza.
Odwiedziny w mazowieckich muzeach to nie tylko okazja do zapoznania się ze świątecznymi zwyczajami, ale także możliwość wzięcia udziału w warsztatach, koncertach i innych wydarzeniach uświetniających ten wyjątkowy czas.
W dworze z Pieczysk zapraszamy Państwa do obejrzenia wystroju wigilijnego, a w, w chałupie z Alojzowa spotkamy się z pierwszym dniem Bożego Narodzenia, więc inne potrawy, inny wystrój. I oczywiście jeszcze będzie można zobaczyć na, w chałupie z Jastrzębi drugi dzień Bożego Narodzenia, czyli święto świętego Szczepana. I tam również pojawiają się kolędnicy.
Wystawa Boże Narodzenie na Mazowszu to propozycja, którą prezentujemy aż do końca lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jej doskonałym uzupełnieniem i wzbogaceniem jest także wystawa prezentująca szopki betlejemskie.
Mamy opowieść o tradycjach świąt Bożego Narodzenia, a także prowadzimy warsztaty. One są głównie dedykowane do szkół. Dzieci podczas tych warsztatów wykonują tradycyjne ozdoby choinkowe. Są to między innymi anioły z bibuły, z krepiny, także anioły wykonywane z słomy kukurydzianej.
Pozostaje nam życzyć owocnego zwiedzania i wesołych świąt.
Aby bardziej poczuć bożonarodzeniowy klimat, na pewno warto skorzystać ze świątecznych propozycji mazowieckich instytucji kultury. A ja życzę Państwu udanych i bezstresowych przygotowań do świąt, bez względu na to, gdzie i z kim zamierzacie je spędzić. Do zobaczenia za tydzień.